To urządzenie to Lifelynk S. S dlatego, że występuje w trzech rozmiarach S, X i XL. S jest najmniejszym z rodziny trzech urządzeń. Natomiast wszystkie cechuje ta sama rzecz. Są to urządzenia typu All-in-One. Mamy więc część konwertera oraz część akumulatora. Wszystko w jednym, spakowane tak, żeby było to jak najprostsze i jak najszybsze w montażu. Lifelynk S, jako najmniejsze z serii, ma około 2,5 kW mocy i około 2 kWh magazynu energii. Jednakże ten magazyn, jeżeli jest Ci mało, możesz rozbudować o dodatkowy akumulator. Na przykład taki jak tutaj. Jest to 3 kWh jednostka, najmniejsza, jeśli chodzi o całą gamę produktów Sunsynk w akumulatorach. Montuje się to bardzo prosto. Podpinamy AC, podpinamy grida i loada, podpinamy oczywiście moduły fotowoltaiczne. <clears throat> Mamy tutaj jedną parę wejść, jeden PPT. To urządzenie cechuje to, że podpina się prosto i szybko. Najciekawsze zastosowania Lifelinka to może być na przykład mieszkanie i buforowanie sobie pracy na taryfach, gdy mamy załóżmy G12. Ładujemy urządzenie, gdy jest energia tania i korzystamy z niej, gdy energia jest droga. Może też służyć <laughs> jako prosta, szybka instalacja fotowoltaiczna w dowolnym innym miejscu. Natomiast trzeba pamiętać, że tutaj już musi być pełen string, czyli musi być odpowiednie napięcie, odpowiedni szereg, ilość modułów, aby to urządzenie poprawnie działało i ruszyło. Nie da się podpiąć tylko jednego modułu, <clears throat> bo do tego służy urządzenie Verlink, które pokażemy Wam w trzecim odcinku. Wróćmy do tego, o czym mówiliśmy w pierwszym odcinku, czyli konkursu. Jeszcze raz powtórzę, tak w pierwszym odcinku. Z tytułu tego, że Sunsynk wchodzi na polski rynek, jest otwierane biuro, serwis, support techniczny, wszystko po kolei, to co jest potrzebne dla każdego instalatora i użytkownika. Przejdźmy teraz do konkursu. Podobnie jak w pierwszym wideo, gdzie możesz wygrać urządzenie Kontur, tak w tym wideo możesz wygrać urządzenie Lifelynk S. Kroki są identyczne. Zasubskrybuj ten kanał, zostaw lajka pod tym wideo oraz napisz w komentarzu, ile według Ciebie jest warte to urządzenie i dlaczego. Zobaczymy, jak blisko będziesz naszej promocyjnej ceny, którą mamy już naszykowaną i ujawnimy ją 11 listopada. Po konkursie nastąpi tak samo wielka promocja na te urządzenia. Ich ilość jest limitowana, także śpiesz się, dlatego że konkurs trwa do końca roku lub wyczerpania zapasów. Bonusowo możesz zgadnąć, gdzie teraz się znajdujemy. To, że w górach, to widzimy, ale pytanie, gdzie dokładnie. Spośród osób, które zgadną, gdzie jesteśmy, czekają małe, drobne akcesoria niespodzianki.